Wszystkie wyrazy nieskończonego ciągu geometrycznego tym razem, określonego dla każdej liczby naturalnej n większe równe 1 są dodatnie i a 9a5 równa się 4a3. Wtedy iloraz tego ciągu jest równy. No dobrze, wiemy, że są dodatnie, wiemy, że to jest ciąg geometryczny. I teraz cóż? A5 równa się A3 razy Q do drugiej. Bo tak jak w arytmetycznych, tutaj znowu te dwie liczby dodane do siebie muszą dać tę liczbę. Może coś nam to da. Wiemy, że też mamy tutaj dziewiątkę i czwórkę, więc pasowałoby to jakoś uprościć, czyli mamy 9a5 równa się 4a3. Podzielmy w takim razie wszystko na 9, czyli a5 to inaczej 4 dziewiąte razy a3. No i z tego nam wynika, porównując do pierwszej linijki, że skoro tak tu mamy a3 i tu a3, to znaczy, że to jest q do drugiej, czyli inaczej. Q do drugiej to się równa 4 dziewiąte. To pasowałoby spierwiastkować. Czyli q to się równa 2 trzecie lub q równa się minus 2 trzecie. Tutaj to nam nie będzie potrzebne, ale staram się zawsze was uczulić, żebyście pamiętali, że są przy kwadratach zazwyczaj dwie możliwości. Natomiast nasza możliwość jest tylko dodatnia, dlatego że tu jest tak napisane, bo gdybyśmy nie mieli tego, to byłyby dwie odpowiedzi, a tak będzie tylko jedna, czyli q równa się 2 trzecie. Czyli hops, odpowiedź A.